Kochani, to co lubicie najbardziej, czyli imprezy w Genzie, a dzisiaj organizujemy imprezę świeżemu, więc musimy wylosować, gdzie znajduje się ta impreza. Dawaj, młody.
Uwaga! Patrz!
Patrz!
Patrz! No!
Yes! Go! Losujemy teraz temat.
Patrz! Co jest?
Yeah! Wylosowaliśmy top, top w ogóle.
Jest?
Nie dało się lepiej pod świeżego wylosować w tej kategorii i nie dało się lepszego miejsca wylosować.
Ale podupcone.
ZROBILIŚMY MU, my już ogólnie nie przygotowujemy nic, bo zrobiliśmy najlepszą możliwą rzecz dla niego, więc y, zobaczcie, jak reszta przygotowuje.
się. tak, tak. Cała reszta przygotowuje urodziny.
Tak jak wiecie, na kole wylosowaliśmy, że impreza jest na łódce. I jest na łódce, tylko o godzinie siedemnastej, a potem po imprezie na łódce idziemy do domu i impreza dzisiaj będzie się odbywała pod domkiem, dlatego lecimy z dziewczynami dekorować.
Umówiliśmy się, że zaczynamy ozdabiać o dwunastej, jest trzynasta dwanaście i wiecie, co robi Oliwier? Wiecie, gdzie jest? Śpi.
Z buta wjeżdżamy. Zapraszam pana na dół.
Przepraszam, Natalia.
Wczoraj wpadła do nas Fausti jeszcze wieczorem. Zaczęliśmy sobie próbować kombuczę, a kombuczę robi się jakby dzięki grzybowi. On tak zaczął temat, że ej, ale grzyby w ogóle są niesamowite, że tyle jakby rzeczy można z nich zrobić i że w ogóle jest taki dokument. I słuchajcie, zaczęliśmy oglądać dokument o grzybach.
Przez to, że Bartek był wczoraj tematem grzybów strasznie nakręcony, to myślę, że on dzisiaj oszaleje ze szczęścia.
Tak.
Patrzcie, kto idzie.
Drogie dziewczyny, przepraszam, że się spóźniłem, przemyślałem swoje winy i było to głupie, że się wkurzyłem i was nie przeprosiłem. Teraz chciałbym was za to przeprosić, ponieważ jest to moja wina i to ja zaspałem. Jednakże...
O, idealnie jakbyś teraz skończył.
Dobrze, dobrze, przepraszam.
Jej! Dziękujemy.
Słuchajcie, dzień dobry, Bartek jestem, łysy jestem też. Jak się wam w ogóle podoba, tak szczerze, git? Ale tu myszy harcują! Fajna trąba. Ja jestem dzisiaj oświetleniowcem, łysym oświetleniowcem, nie byle jakim. Ja, słuchajcie, w ogóle pomyślicie sobie, o Bartek, czemu masz łysą głowę? Czyżby to był jakiś odcinek u Friza czy coś? No poniekąd, ale ja zrobiłem to też dlatego, żeby po prostu solidaryz- solidaryzować się z Bartusiem w dniu jego urodzin. W dniu jego urodzin, znaczy się. E, ja się solidaryzuję z łysą pałą po prostu jego. To jest tak zwana w ogóle świetny... What the fuck?
Właśnie robię kapelusz dla Bartka i dla mnie. Będziemy muchomorami.
Moi kochani, nasze kochane menadżerki przywiozły na tą przepiękną imprezę basen, który tu będzie stał. Ja teraz się zajmę rozpakowaniem jego i rozłożeniem.
Oli, Oli!
Co?
Widzisz ten znak?
To nie nóż.
Nie takim mnie, bo zepsujesz.
Gdzie go będziesz rozkładał?
Nataliu, gdzie go będę rozkładał?
Będziesz go rozkładał tam, na tym płaskim.
Tu będzie stał nasz basen, do którego będzie...
Natalia! Mamy folię ze Slip and Slide'a?
No.
O! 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 Ty to jesteś dobra, Nati.
Zjeżdżalni ze Slip and Slide'a do tego.
Błagam! Błagam! Ja będę ratownikiem, normalnie przebieram się na czerwono, tak, i będę stał i proszę, teraz pan może jechać.
Jak będziesz pilnował, to okej, ale masz pilnować.
Dobrze, dziękuję. Będzie slip and slide do basenu! Natalia, mam coś w nodze, ała.
Nie, no nie wytrzymam.
Dobra, nieważne, to jest teraz nieważne. Pamiętajcie, chodźcie w butach.
Stop! Ja tak nie chcę!
Już za późno.
Nie, jest strasznie tutaj ostromo! Nie, Oliwier, boję się!
Jedziemy do basenu bez wody!
Nie!
Najlepsza zabawa!
Boję się bardzo o ciebie, ale strasznie mnie to śmieszy.
Zimno mi!
Fajnie!
Jak to się namydli, to to będzie tak.
Mega super to wymyśliłeś i nie wygląda to bardzo niebezpiecznie, więc jakby jest okej, nie?
Ej, ale jak to wysmarujemy, musicie czekać do końca i oglądać, bo jak to będzie posmarowane, to to będzie tak zadupcać.
Dobra, i teraz tak.
Opa!
Uwaga na głowę, poczekaj, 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 poczekaj.
A! Nie! Padam! Padam!
Nie, bo musimy się przycisnąć. Poczekaj, Jezus, Jezus Maria.
Ej, mój błonnik.
Uważaj na węża!
O Jezus, Jezus, Jezus Maria.
O co tu chodzi?
Jezu, gdzie my jesteśmy? Poczekaj, uwaga, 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 uwaga.
A! A! O Boże! Co to za dżungla jest tu? Ej, weź się zżygam zaraz.
Boże, Boże, Boże
Tutaj mamy wejść na górę?
Ej, ja nie wiem, co ty robisz, Jesus!
święty.
Ała, coś walnąłem kolanem.
Boże kochany, przecież on spadnie stąd zaraz.
O, jeszcze nie otwieraj oczków.
Jaki O co tu chodzi?
Trzy, cztery...
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam!
Adem!
Sto lat, niech żyje nam!
A kto?
Dziękuję bardzo, o co tu chodzi? Świat grzybów? Ej, zarąbiste!
Ja najlepszego, kochanie!
Dziękuję bardzo, ale pięknie wyglądacie, kręci mi się strasznie w głowie, o co chodzi?
Świat grzybów na łodzi!
Wow! Mamy łódź prywatną?
Tak!
My jesteśmy na łodzi, serio?
Tak! Rozejrzyj się, jesteś na Wiśle.
Wow! I my będziemy płynąć w rejs jakiś?
Tak! Właśnie za chwilę kapitan ruszy y, łajbą.
Wow. A to dlatego tak mi się żyga zachciało, jak mnie Bartek tak prowadził. Jak fajnie!
Wszyscy są grzybiarzami dzisiaj, wszystkie one
Dziękuję.
Wczoraj jak byliśmy u ciebie, to na przykład chłopaki nie wiedzieli, jaka jest tematyka dzisiejszej imprezy.
My wczoraj oglądaliśmy film dokumentalny y, Magiczny Świat Grzybów.
Niezwy, niezwykły świat grzybów.
Niezwykły świat grzybów.
I w ogóle gadaliśmy wczoraj o grzybach przez jakieś trzy godziny i to było niesamowite. I dzisiaj, kochany.
Ej, mega, mega fajna.
Ale fajnie. Mój ulubiony wujek!
Cześć.
Wszystkiego najlepszego!
dwadzieścia sześć? Myślałem, że trzydzieści sześć, oby mniej kłótni. Taka różnica pomiędzy nami, ile? osiem lat różnicy, czajcie?
Strasznie dużo. Wow! Red Dead Redemption, bo jestem fanem, jak to, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Ej, co chwilę mam, zapominam, że jestem na łodzi, nagle patrzę, jakiś wielki budynek idzie w naszą stronę. Dotknąłem!
To jest Haniula.
Jakie piękne!
A to jesteś ty!
Ej, to jest mega piękne, Hania. Bardzo piękne, zobaczcie to. Miałaś rację, że tematyka jest cudowna.
No, jest wspaniała. A potem mamy imprezkę na ogrodzie grzybową.
Jest! Zarobiste!
Bartek!
Cześć!
Siemanko!
Ale super, że udało wam się wpaść.
Udało się. Nie mamy dla ciebie prezentu.
Ale?
A czemu to po co?
Ale?
Bo dopiero będzie.
Dopiero będzie na koniec, bo zbieramy.
Nie, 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 nie mów może.
A, okej.
Może lepiej nie.
No i dobra, to...
Idziemy.
No.
No to i dobra, niespodziankę macie dla mnie.
Tak, tak, dokładnie, tak się składa, że tak.
No i bardzo mi to pasuje.
Bo tutaj jest szansa.
<laughs> Albo nie będziecie w stanie.
Stary, ta koszulka będzie mi to przypominała.
Eee, zarobiste, lubię grzyby, kocham Bartka. Let's go! Cześć!
Wszystkiego najlepszego. Szczęścia, nowych roślinek.
Oh yes!
Wiemy, że kolekcjonujesz, żeby się rozwijały.
Ja pierdzielę, nie trzeba było, no. Tak, dziękuję bardzo. Będę otwierał później. Możliwe, że na moim Instagramie, wpadajcie na mojego Instagrama.
Zdrówka, jeszcze raz zdrówka, to jest najważniejsze.
Żeby zawsze był radosny i żeby, żebyś po prostu O, dzieci, tak, dużo dzieci.
I dzieci z Hanią. Oj, tak, tak, tak.
Aj, aj.
Kocham cię najmocniej na świecie.
Dziękuję. Ja wiem.
Tak, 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 tak.
Dziękuję bardzo, że mi zrobiłaś taki piękny kapelusz, bo bym dostał już y, udaru słonecznego z moją łysą pałą, a teraz, a teraz nie dostanę.
Pocałujcie się tak! Mamy to.
Życzę sobie tak naprawdę, żebyśmy spędzili dużo cudownych chwil razem w tym roku i żeby świętować również razem twoje kolejne urodziny i żeby już nic się nie zmieniło.
Tylko najlepsze. Ale... Bardzo się cieszę, że przyszli moi przyjaciele z, z dawnych lat, których dawno nie widziałem.
Bla, bla! Obracam głowę w prawo i lewo! Dzisiaj spokojnie, niestety nie, bo...
All I need is your love
Wiesz, co tu jest?
Co?
Na tej łodzi? Steering wheel!
To jest steering wheel!
Musimy chyba...
Przejąć ster!
Musimy przejąć steering wheel na chwilę.
To dawaj jeszcze Bartka, chodź, idziemy. Bo tu jest steering wheel!
Rozumiesz, co tu jest?
Na chwilę trzeba steer the wheel and pay the bill!
Trzeba przejąć!
Pay the bill
Trzeba steering wheelować!
And steer the wheel! And take your pills! Przejmujemy steering wheel!
Tam jest pan. Idziemy się zapytać, czy da nam pokierować chwilę łodzią.
Steering wheel! Czy możemy do, do filmu na sekundkę przejąć y, y, koło?
Ogarnęliśmy steering wheel!
Kochani, i to jest właśnie steering wheel! Pay the bill and steer the wheel! And take your pills and go to the hill! A jakieś trąbnięcie? Tu? Ale tylko raz. Dobra, raz szybko raz. A, pay the bill and steer the wheel!
Jakby Maja się dowiedziała, że ja teraz prowadzę łódź, to by z niej właśnie w tym momencie wysiadła.
Siema! Cześć! Hej!
Zrobisz ze mną kadr z Titanica? Dobra, ale ty jesteś e, Jackiem, dobra? Dobra. I ta muzyczka teraz.
U, stalaktyt! Ej, spadło mi woda! Przysie przysięgam, to z tego mi spadło teraz! To musi być najbardziej obrzydliwe gówno! Dobra, wąchamy! Ej, czekaj, daj chwilę.
Woda?
Nie, nie śmierdzi. Nie, nie śmierdzi.
Ja, ja nie mam węchu ogólnie.
Ja zarządzam tort. Nie ma kto zarządzić, ja zarządzam tort. Idziemy kroić. Wybierz sobie grzyba, najlepiej tego.
Czemu tego?
Bo jest najbrzydszy.
Aha.
To jest jakaś huba paskudna, to wywalam. Huby dostają dislike'a.
Torcik za dziesięć złotych. dziesięć złotych? Chętny?
To, to jest jak na plaży y, nad morzem. Marzony coś tam.
Kukurydza za dziesięć złotych. Popcorn w karmelu.
Słodka jest jak kinderki. Każdy chciałby ją mieć!
Nienawidzę ludzi, a z tobą.
Ale ty dobrze to wiesz. Nie tracę czasu na gierki, bo ty jesteś mi play.
Wbijajcie na kanał Mortalcio oglądać Kinderki! Ja tam występuję!
Dopiero teraz po jakichś, nie wiem, dwóch godzinach szedłem na dół, a tutaj jest melanż!
Miasta do miasta, jak koncertowa trasa. Hej, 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 hej! Hej! Pojechałem na tripa! Niedobry grzyb!
Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu.
O, nie liczy się nic!
Sobota wieczór, humor gejtowa, co? Humor gejtowa.
Hej, hej, hej!
Bardzo mi się podobała ta aktywność, to, że mieliśmy możliwość popłynięcia przez Wisełkę. Przepięknie, a teraz lecimy podobno do domu Genzie.
Poznajecie, za co się przebrałem? Czy tylko O Gs pamiętają krainę grzybów? Pytanie do was. Z czego się składa jabłko?
Wow! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam, a kto? Ej, ale jest tutaj przepięknie!
Zapraszam na moją konstrukcję.
Tutaj Go świeży, go świeży, go świeży, go świeży.
Gotowy?
Trzy, cztery, let's go! Ej, zarąbiste! Świeży, świeży.
Ale klata, yo, stary, jaki ty jesteś przystojny, jakbym nie miał żony.
Ma ktoś majtki pożyczyć?
Jesteśmy bardzo bezpieczni i ogólnie...
Co świeży, podoba ci się inwencja twórcza?
Zarąbiste!
Znowu jedziesz?
A gdzie jest ręcznik jakiś? Nie ma!
Daliśmy wszystko na twoją imprezę, nie ma ręczników.
O nie!
Na dole jest! Wskakuj w to po prostu i na dół leć.
Na dół, tak, na dole.
Gdzie na dole, w domu?
Tak, dawaj, dawaj.
W domu! Ej, ja co imprezę będę budował swoją budowlę i mam nadzieję, że na moich urodzinach każdy mi zbuduje taką atrakcję. To będzie niesamowite.
Wolałabym już sama budzić się niż przeżywać ten dramat od rana.
Poznajesz, kim jestem?
Poznaję! Grzyby znajdują się w nadjabłczu.
ciekawe, Wiesz, z czego składa się jabłko? Przepraszam, to refren.
Będzie poncz, kochani. Nie zawiodę was nigdy. Dzisiaj zrobimy leśny poncz, czyli miętowo-brzozowy. Dam dużo syropu z mięty, dużo syropu z brzozy.
E, dlaczego to robisz?
Bo znam przepis na poncz.
To ktoś ci zrobił presję, że nie ma ponczu dzisiaj? Ktoś tak powiedział,
wow!
Ty, ty to zrobiłeś.
Dobry!
Dobry!
Liczny taki, ale dobry.
Leśny.
Ej, leśny!
Let's go!
Raz, dwa, trzy i... Nic nie widzę, ale wszystko słyszę. Do tej muzy skaczę w górę, jakbym był małyszem. Yo! O kurde! Żyjemy? Ej!
Świeży! Patrz, mam prezent dla ciebie. To jest skrzynka yy, taka do narzędzi. Na pewno się przyda tobie. Skrzynka.
Ej, stary, po pierwsze, z Hanią będziemy mieszkać w nowym mieszkaniu, w którym będziemy robić remont.
Gadałem o tym z nią wczoraj.
A druga rzecz, zawsze miałem takie, że no nie, przecież sobie nie kupię narzędzi, bo przecież nie robię dużo rzeczy.
Tak.
Sam sobie nie kupię.
Tak.
Teraz tak, tu jest tylko część, bo się nie zmieściło wszystko. Tu są rzeczy na soczek.
Mam narzędzia, takie, których sobie nigdy nie kupię.
O, naprawdę niezłe narzędzie. No, a tutaj mam jeszcze zdrowe rzeczy, kochany. Yy, ciecierzycka, humusik.
Widać, że Przemek wie, że lubię zdrowe rzeczy. Ale skrzynki też będę używał na swoje narzędzia. Bardzo fajny prezent, Przemuś.
Wszystkiego dobrego.
Ja również mam dla ciebie prezent, coś co bardzo lubisz, proszę bardzo. Trochę cię znam, brat.
Jest, jest. Dziękuję bardzo.
Trochę cię znam.
Jest to, proszę państwa, masaż.
Idziemy zjeżdżać z Karolem i Bartkiem!
Lecisz, Hania, z nami?
Jeszcze nie mam stroju!
Walić strój! Go Hania! Go Hania!
Go Hania!
Za ile zjeżdżasz z tej zjeżdżalni?
Tysiaczek!
Nie no, bez jaj.
No nie mam przebrania.
Nie no. Ale dziewczyny ci dają. Ja dorzucę dwie stówy, trzy stówy. Dorzuć stóweczkę.
Dorzuć.
Cztery stówy, Hania, dawaj, deal!
Teraz!
Mega deal.
Cztery stówy?
Cztery.
Go Hania!
Za cztery stówy!
Opłaca się!
Let's go!
Ale to było pick me!
Jest! O! Ej, nie wleciałem do basenu w ogóle! Popychamy, będzie lepiej, rozbiegi są słabe.
Uwaga! Trzy, cztery! O!
Ale prędkość! Nie! Ała!
Przemo, a dawaj ty.
Ale ta, a macie ten?
A chcesz?
nie no, Stary, Ja też mogę, jak ty pójdziesz, to ja też.
Majtki masz?
Dawaj, dawaj!
Majtki
A mogę A mogę na golasa?
Jedziemy we dwóch. Dawaj, bez, dawaj, bez!
Na golasa!
Nie, Majtami.
nie! Full gol! Goły.
Nie!
Golas!
Nie!
Tak!
Nie!
Freeze!
Tak.
Goły!
On y, nie mówił, że będzie goły, ty mówiłeś.
Dobra.
Trzy, cztery,
Jezu! A! A! Ej, nie wpadłem do wody nawet!
Ej, mam
Trzeba mega dużo mydła w dupie!
Ej, to jest absurdalnie bezpieczne.
Nie!
I jeśli chcecie rozkręcić imprezę w swoim domu, wystarczy, że zrobicie slip and slide'a do basenu. Polecam bardzo serdecznie, nikt się nie bawi na parkiecie, wszyscy zjeżdżają na slip and slide'zie.
Na dupie!
Ej, dobra, dawajcie w workach na śmieci.
Ej, to są jego urodziny!
Dawaj go! Dawaj go! Dawaj go!
Pięciu na jednego!
Styl starego grzyba! Więcej osób!
Zwiększyć moc, świeży wytrzyma.
Dwa! O Jezu!
Trzy! Welcome back! A ty taki, taki, taki rumba!
Patrz to, bottle flip! Nie wiedziałem, że nie jest zakręcona.
Widzowie, zostawcie suba w górę. Elo.
Przepraszam! Przepraszam!
Ostatni wkład do Instaxa.
On ustawiał się dwie minuty do tego zdjęcia. Nie liczyłbym, Taki mnie spotka.
I to jest o! I tak jak obiecaliśmy ci, że damy ci prezent.
W końcu!
Mamy prezent.
o, Jaki piękny.
Marek był fotografem przez cały wieczór. To są wspomnienia, jakbyś zapomniał.
O! Czekaj, co to jakieś gówno? O, yeah! Ej, cudowne!
Twoja kobieta, moja żona i my razem i ogólnie wszyscy ludzie na świecie. Świetnie, jednoczmy się.
Bartek, jednak, jednak ta fota wyszła. Jest git, serio.
Jako że znamy twoje zamiłowanie do roślinek, wiemy, że w domu takie posiadasz, to stwierdziliśmy, że to jest nieodłączny element. Dostajesz od nas taką słodką szklankę.
Yeah! Dziękuję bardzo, kochani.
A czemu wolę pierwszą?
Ja tak dla y, na przykład klimatu, jeżeli ci się spodoba taki klimat grzybowy i na przykład chciałbyś go przenieść do swojego domu, to tutaj mam taki zapaszek grzybowy.
Pieczaro będzie dawało?
Jeśli klimatu będzie jeszcze za mało, To świeczuszka.
no.
Jaka piękna! Mam nadzieję, że ci się podoba.
Bardzo dziękuję.
Nie ma problemu.
Ej, serio, jesteście kochani tacy wszyscy. Wow! Ej, ale masz super czapkę!
Mister Grzyb!
Cześć! Cześć!
Dobra, Słuchaj, kochany.
To za dużo, dobra. Słuchaj, kochany.
Mamy dla ciebie tak, jako że lubisz roślinki, mamy dla ciebie Lego Groota, żeby ci gdzieś tam stał na szafeczce.
Przy kwiatkach.
Przy kwiatkach, ale to nie wszystko.
Jest druga część ciebie, część gamerska. Chciałbym przekazać ci coś, z czym ja spędziłem naprawdę dużo czasu. Wiedźmin trzy, edycja kompletna.
Edycja yeah. Całkowicie fucking kompletna.
Już nigdy nie będę miał kanału na YouTubie, bo będę grał w to dziesięć lat.
Warto!
Fausti puszcza swoją nową nudę, której jeszcze nie ma!
Stresuję się mega.
Chcę się tylko bawić, nie zostaniemy sami, żebyś chciał. Skończ tymi tekstami. Płynę na innej fali, myślisz, że mnie znasz.
D J Fausti!
Nie tracę czasu na
Gierki, bo ty wciskasz i play. Słodka jest jak kinderki i każdy chciałby ją mieć.
Wiem, że to lubisz!
Wiem, że to bubisz! Daj kiełbasę, daj kiełbasę!
Podróż
Chciałbym zwiedzić świat! Nauczyłem się! Chyba!
Dawaj! O Jezus, nic się nie stało.
Let's go! Let's go!
Słodziaki.
Wszystkiego najlepszego, świeży. I tak, dużo szczęścia, dobrej linii i linii włosów, szczęścia z Hanią, dobrego otwarcia kanału na serwisie youtube kropka p l albo youtube kropka com, a jak mieszkasz w Anglii, to youtube kropka co kropka u k. Po co ty mnie nagrywasz?
Bo kazałeś nagrać.
Ja?
Tak. No, zakończ imprezę.
Ja? Ja nigdy nie kończyłem imprezy. Ja?